Siemano moi widzowie, dzisiaj zagram sobie w Call of Duty, co oczywiście na propsie lecimy. W tamtych filmach, co dźwięk nie było słychać, no to kurwa, niestety muszę się przyznać, muszę wyłączać zawsze tutaj mówienie. To mnie nie będzie słychać, proszę bardzo, teraz mnie słychać, a teraz zaraz nie. Właśnie i dlatego będę musiał tak grać po prostu bez tego, czyli że muszę samemu, niestety, ale będę musiał. Ale ja zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi filmami. To ja nie będę tak codziennie, ale postaram się ogólnie, bo niestety elekcje psują to całą frajdę nagrywania, bo zawsze sobie nagrywałem rano, a teraz no zawsze tak w południe nagrywałem, przed południem, 15, 14, a ta 13 czasami. No czasami się zdarzyło, że o czwartej nagrywałem, ale to o czwartej to jak wstałem, co nie? Bo dalej już nie mogłem spać, no to miałem sobie chwilę spokoju. Nikt mi nie tutaj nie denerwował mnie, nikt nie chodził, no to takie cisza, spokój, no fajnie, co nie? No dobra, ale dobra, nie będę już tam rozmawiał z wami. Nie to, że nie rozmawiał, tylko lecimy, gramy. Team Deathmatch? Czy Hardpoint? Dobra. Na razie Team Deathmatch. Hardpoint. I Gunfight. Jak nie wiecie, co to jest Gunfight, to zaraz wam wytłumaczę na tym Team Deathmatchu. Gunfight polega na tym, że po prostu jest naprzeciwko siebie 2 versus 2. No to jakbyś grał sobie z kolegą, na przykład, że ty wziąłeś jakoś dwie osoby i nagle gracie z przeciwnej kolejne dwie osoby, tylko zagramy na randomów oczywiście. Jak będziecie słyszeć mój komputer, no to ja włączam go dopiero, więc dobra, lecimy. Team Deathmatch, zobaczymy, czy damy radę. Dobra, biorę swojego akacza, którego sobie sam poulepszałem. Moim zdaniem jest dla mnie gigakoksem. Żebyście wy też słyszeli. O, proszę bardzo. Zapomniałem. No widzę, że mam botów w tym, a tu? Ło, nie zabije mnie. Nie, no Boże, ale fail. A kiedy on to rzucił? My God, no Boże. No to było noobskie, dobra. 4 na 4, no to na szczęście.
Ja nie gram z nuba, ja nie gram z tymi botami. Widać, że niektórzy są gracze. O, za mną. Ajajajajaj. Mogłem jednak nie wyjść, ale nie, bo zawsze lubię kille robić, a więc dlatego wyszłem, kurwa. To ja będę musiał ostrożnie. Zapraszam oczywiście nowych tutaj, jak to powiedzieć, nowych. <laughs> Nie no, dobra, nowych tych. Kurwa. Późno jest już, nie kuma. Nie wiem, ktoś chce dołączyć do klanu, zapraszam. Skrytobójcy. Potrzebujemy bardzo dużo aktywnych graczy. Bo wbijamy w tydzień 10k. 10 koła wbijamy. Nie no, po prostu aktywnych graczy, czyli że max co tydzień musi nabić 200, żeby po prostu nie został wyrzucony z klanu. Jak ktoś chce więcej, to proszę bardzo. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Nie wiem, czy to wygramy, ale widzicie, idziemy w łeb w łeb, kurwa. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, że raz ginie my, raz oni. No dobra, ale nie no, trzeba to teraz zmienić. Wiecie, na wygraną nasze. Nie, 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 nie. Uff, widzieliście to? Wow. Fart życia.
Enemy sentry gun has been destroyed.
Fart życia to był. Dobra, ale mam amunicję jeszcze dodatkowo. Dobra, 36 do 34. Za nami był, niestety. Już takiego farta nie miałem.
It's too close. Fight harder. Enemy UAV spotted.
Ładnie. Dobra, jest. Ha! Jeszcze 2 killa moje. Pięknie. Pięknie po prostu, kurwa. Lecimy z kurwami, kurwa, następno jelo.
Ale chujowo strzelałem z miniguna. Ledwo co go trafiłem. No cóż, bywa i tak.
Just another day. Good job.
Dobra, to teraz jak mówiłem, hardpoint. Kurczę, ja mam lagi, kurwa. Dobra, hardpoint. Random oczywiście. Chcę tak randomowo zagrać, ale i dlatego random, ponieważ się uczę mapek, co nie? Bo jak grali z HP, to niestety, ale
Hostiles have the hard point. We've taken the lead.
jak miałem rozbrajanie, to tej Tunezji to ja kurwa nie kumałem.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
Ale miło się grało z HP. A to już gramy, kurwa. Niestety, ale mam, aby to...
It's too close.
W sumie z noża, kurwa.
Fight harder. Lost the lead. Hardpoint is ours.
Dobra, ja mam rozbaka jakiegoś.
We've taken the lead.
Ma dużo amunicji, więc...
They're hurting. Keep fighting. Hardpoint identified.
Wow, multi-kill.
Hardpoint locked down.
No niestety, tam trzy osoby, kurwa, były. Ale widzę, że gram z botami, ja pierdolę. Znowu gram z botami, kurwa. Nie dadzą mi takiej poprzeczki, żebym sobie pograł w końcu z jakimiś randomami, kurwa, co nie są tymi. No dobra, tu jest jeden gracz, no to widać, kurwa, ale nie dadzą takiej drużyny pełnych.
Hostiles have the hardpoint.
Tylko dadzą, kurwa, tych botów. Proszę was, kurwa. Wiem, że to późna godzina, ale... No to się robi już, kurwa, aż nudne.
It's too close. Fight harder.
Kurwa.
We lost the lead.
Co za kurwy kampiące się. Jakbym miał tylko Mołotowa, kurwa. Nie wiem, chyba mam jakoś ustawionego. Chłopie, dole, kurwa.
Hardpoint identified.
No właśnie, kurwa. Czekaj.
Hardpoint is ours.
Najlepsze. Kurwa, jak ja mogłem to zjebać? Dobra, Boże. Lecimy, bo...
Hardpoint contested.
No nie, kurwa, jeszcze nawet trafić nie mogę.
Hardpoint contested.
Wiemy takie coś.
Chuj, kampimy się na nich, kurwa. Co my, kurwa. Ja się nie skampię.
We tied for the lead.
Coś by. To ja, kurwa, zobaczyć tam mi nikt mnie nie zajebie.
We've taken the lead.
Żaden jebany pies.
Hardpoint contested.
Dobra, z tamtej, kurwa, idą. Patrzcie na to. Taktyczna, kurwa, kryjówka. Oczywiście tak. Mi się, kurwa, aby kampić, aż wyjdą, kurwa. Bo muszą.
Hardpoint contested.
Ło ty, kurwa. Kim ty, kurwa, jesteś?
Hardpoint identified.
Kurwa, jeszcze z tyłu. Ja pierdolę, jebany tarczownik, kurwa. Nienawidzę osób z tarczą, kurwa. <clears throat> No po prostu krew mnie zalewa, jak, kurwa, widzę takiego tarczownika, kurwa, biegającego i myśli, że jest fajny, kurwa, bo ma tarczę.
Hardpoint lost. Hunter killer drone deployed. Hardpoint locked down.
Kurwa, nawet zrozumiem, że mają robota, bo ja mam, kurwa, robota.
Hostiles have captured the hardpoint.
Zrozumiem ten gun, ale kurwa, tarczę, tarczę. Tarczę se, kurwa, nie... Tarczę to może być ten. Robocik, tarcza może być. Jako tarcza, ale kurwa, no nie tylko. Tylko nie tarcza. Ja pierdolę, tak wkurwia, że szok. Pierwszy raz tu idę. Nie używałem tego, bo myślałem, że to jest bez sensu. Wiem, że można zaskoczyć łatwo.
It's too close.
Proszę bardzo, tak.
Fight harder. Hostile sentry gun in your AO.
Dobra, łatwo. O jebany, co ja zjebałem to.
Hostile stealth chopper inbound. Hardpoint identified.
Pewnie YouTube pewnie usunie, ale zobaczymy. Jak zobaczycie <laughs> ten odcinek, to znak, że nie wypierdala.
Hardpoint contested. Hardpoint lost. Destroy enemy stealth chopper. Be advised, hostile sentry gun spotted.
Boże, ten Singana, dobra. Rozumiem, kurwa, chłop się stara, kurwa, żeby wygrać.
Hardpoint contested. Hostile sentry gun in your AO. Hostiles have the hardpoint.
Ale jego niedoczekanie właśnie minął końca. Kurwa, nie zjebałem tego. Jest.
Be advised, hostile stealth chopper inbound.
Wiedziałem, że spierdolę. Wiedziałem, że mi obok, kurwa, idzie. To nie, kurwa. Zachciało mi się, kurwa, środek.
Destroy enemy stealth chopper. Be advised, hostile sentry gun spotted. Hostile stealth chopper inbound. Hardpoint is ours.
W sumie rozjebę sobie ten Singana. Nie, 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 nie.
Hardpoint lost.
What the Boże, nie. Dlaczego ja nie mam rakiety ustawionej?
Friendly hunter-killer drone deployed.
Chuj. Kurwa, rozjebie go. Chuj, że przegramy, ale rozjebie go. Szmatę.
Hardpoint locked down.
I pewnie teraz kurwa ktoś dobije go, ale ty... Nie, kurwa. Serio?
Pick it up, team.
Nie no, ale wy teraz sobie kurwa żartuję, ta.
Sentry gun deployed.
No co jest kurwa z tym chłopem? No pierdala strajk jak jakiś pojebany. No ta, ten Singan jeszcze kurwa.
Hostiles have destroyed your sentry gun.
Wsadź sobie go w dupę. No, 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 no. Jest!
Hardpoint is ours.
W ostatniej chwili.
Hardpoint contested.
Musimy to wybronić. Czy tu uciekł? Dobra, jest jeden ten najlepszy rozjebany.
Hardpoint contested.
Musicie dać radę.
Hostiles have the hardpoint.
Jak nie dali rady? Nie no, to za cwele. Nie no kurwa, ja pierdolę, żeby nie rozjebać. No ta wyjebka totalna. Kurwa. Drugi sobie gdzieś spierdolił. No, codzienność kurwa. Właśnie nienawidzę takich botów. Grasz z botami i na przykład powiedzmy 5 osób, totalne hardcore'y, rozpierdalają wszystko na swojej drodze. Kurwa, ty jesteś jedyny, a reszta to są same boty. I weźcie się nie wkurwijcie na tę grę. No bo ja tak mam, że kurwa jak widzę boty, to ja nie wiem, krew mnie zalewa. Chociaż, że w przeciwny to jeszcze kurwa można ten, ale to jest taka sama sytuacja jak ja bym był w przeciwny, albo jak ten. No, dobra. Widzę, że nabijają. Bardzo dobrze. Gunfight. Tylko coś jeszcze sprawdzę. Okej, to chyba w następnym odcinku. Nie. W następnym odcinku coś będzie nowszego, to wam zagram na nowym. I jak będzie jutro odcinek, to najprawdopodobniej będzie odcinek to z bomby. Skill Confirmed i Fortline. A co tam? Gunfight. Lecimy. Z koksem.
Chyba z 3 razy grałem na gunfighcie. Zobaczymy. I miałem 3 razy wygrane, więc zobaczymy, jak teraz będzie.
Gunfight. Eliminate all enemies or capture the overtime objective to win.
Coś tu. Wow, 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 wow. Nie no nie, kurwa mać.
Lost that round.
Właśnie o to chodzi, że to jest...
Ready up. Go. Enemies are in the area.
Napić się najlepiej. Znaczy mam jakiegoś kurwa nuba. O, ale pięknie. Ja pierdolę. Ale tyle mu brakowało. No ta, no i chuj, zdech. Jak to się mówi, zdech. Gdzie ty, chłopie, strzelałeś, kurwa? Do kurwa tego? Do domu, kurwa, powiedziałeś, o kurwa, on jest w domie, jeb, kurwa mu. To myślałeś, że to zarwie się dom, kurwa? Przez to. Za debil, kurwa. Ja to nie wiem, gdzie się rodzą tacy debile. O kurwa, zajebał dwóch, co się stanęło? On umie strzelać. W ogóle, kurwa, ja pierdolę. Chłop teraz rozjebał psychikę mi. Weszedł na psychę. No, dobra, czekać. Już mnie lagowało, ponieważ bateria. To już się by rozładowała, ale dobra. Lecimy dla widzów wszystko, kurwa. Chociaż że i tak tego nikt nie ogląda do końca. Niestety takie jest wrażenie zawsze.
Ja pierdolę, jak ja... Z tej kurwa broni to jestem jakiś pierdolony noob. Dobra, 2 do 3, może to wygramy, kurwa. Nie no, chciałbym, bo tak to będzie 2 do 1. Że dwa razy przejebali, a dwa razy wygrali. Dobra, postaram się. Teraz bardziej trzeba się starać. Ciekawe. No przecież, kurwa. Dostał, kurwa, magazynek. Żyje. Dostałeś aby dwa strzały. Już chuj. Jesteś po tobie. Już leżysz, kurwa. Krwiczysz, kurwa. Leci ci wszędzie krew, kurwa. Kurwa, w końcu. Lecimy w... Dobra, teraz trzeba ich naprawdę prześcignąć. Żeby nie było problemów. Co? Go Rush B? Go Rush B? <laughs> Fajna mapka, podoba mi się. Taka na to jest bardzo idealnie. Ciekawe was skąd? No tak, kurwa, przecież. Przecież on mnie tak zauważył. Wow, kurwa. No i chuj, wiedziałem, że przejebiemy.
Ready up. No mercy. Take them down.
No kurwa, od razu bierę granata. Ni chuja. No nie, Boże. Jak ja lamię w tą grę. Dobra, jeszcze jest nadzieja. Ta, nadzieja, kurwa. Jak on kurwa strzela w sufit. Dobra. Wiecie co? Jeszcze na szybkiego w taką samą rundkę, żeby nie było, że przejebali, co nie? Albo to usuniemy, co? <laughs> A dodamy nową. Nie no, żartuję. Jak chcesz, to wszystko to jest legit. Bez montażu najlepsze. Chociaż, że montażu, no to się zawsze przyda w takich grach, ale to po co, kurwa? Możesz sobie gadać sobie, kurwa, jak Bloody, no właśnie. Gada sobie, bez żadnego montażu. No teraz ma montaż, co nie? Że usuwa tę część, co jest nie nudna. No. Ja sobie tak bez, tak gadam sobie i elo. Pewnie wpadki już miałem i to dużo razy. No ale to kit z tym, lecimy dalej.
Gunfight. Eliminate all enemies or capture the overtime Objective to win.
Gunfight. Rusem gram. I fajna, i kolejna mapka, którą nie znam. What the fuck?
Nice work. Get ready for the next round.
Dobra, nie było tematu. Nie pokazywało mi po prostu, jak czy strzelałem do niego. Nice. What the fuck? No chuj, trafiłem na... Co jest?
Nice work.
Wiecie, co mi się zdaje? Ale to jest cheater. Patrzmy się teraz cały czas na niego. 3, 2. Nie, to może musiało mi się coś... Kurwa, dlaczego jest... No tak, kurwa, tego granata sobie w dupę wsadź.
For the next round. No mercy. Take them down.
Też ma tyle na podłodze, oh yeah. Trafiłem? No jak kurwa go nie trafiłem? Czy za szmaty, kurwa, skurwie was, jak szmaty. Gin! Kurwa, reszcie dobić. No. Kurwa, do jaja przejebiecie.
Take it.
Za to, co mi zrobiliście. Kurwa. Pierdoleni hakerzy. Na chuj do mnie strzelasz, szmato. Ha? Chuj, dostałeś. To kurwa?
Nice work. Get ready for the next round.
On mi nawet nie strzelał w nogi, a zabił mnie. No nie no, kurwa. No odpalili się, ale dobra, 5-0 jest już. Łatwo. Z ferami. I oni tego nie używali. Czekaj, czekaj, czekaj. Uuu, ale hedzik. No, taki soczysty, kurwa. Nice. Nie no, piękna rzecz. Piękna teraz był shot. Patrzcie. Patrzcie, kurwa. Nie, aż podziwiać trzeba ten shot, patrz. Chuj z tego, że nie trafiłem w niego. Chuj z tego, że nawet go kurwa nie wycelowałem. Ale chuj, kurwa, trafiłem. I to się liczy najważniejsze. Dobra, ja się z wami żegnam i elo. Kurwa, ale piękne to było.